System Shock 2, dobra. Jeden log do odczytania.
What do you know? Bronson was right after all. I imagine I've got about an hour, but I'm tracking the transformations in the hope that the data might be useful to someone else.
Oh yes. Oh yes. Dlaczego oh yes? Nie wiem.
There are tumors on my leg and back. I can feel that thing inside chewing, growing fat.
W poprzednim odcinku. Cicho.
My theory is they need a living host to complete the transformation. Screw Diego, screw Karimskin, screw Tau Ceti 5. If someone finds this, don't have any regrets about punching my clock. I was already gone.
Wiesz co, kobieto, nie słucham cię. Natomiast w poprzednim odcinku kolejny ten regulator środowiskowy, środowiska został przeze mnie, w sumie to nie, został przeze mnie zatruty, można tak powiedzieć, znaczy toksyna została włożona, prawda? Dzięki czemu coraz więcej, dzień dobry, biomasy z windy zostaje oczyszczonej i zostaje tylko jeden normalnie. Ej, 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 co mnie bije? Ty? Plecami swoimi? Kurde, te cyborgi są strasznie upierdliwe, że mi tego nie dają, co mają mi dać. No nic. Kontynuuję. O, cóż to jest? Powiem wam, że już trochę mi lepiej. Było źle ze mną, tak powiem. Też tego pewnie nie słychać. O, to powinna być kamera, ale nie ma sprawy. Sama się zabiła. Wiedziała, że idzie zło. Czy dobro w sumie idzie. A. Dobra, włamywanko proste. Tada! O, i to jest bardzo fajny przedmiot. Ponieważ to jest darmowa modyfikacja. Tutaj jeszcze cybermoduły są ukryte. Darmowa modyfikacja. Teraz do czego by to użyć? Do czego by tego użyć? Mógłbym to użyć i tak. Użyję to do pistoletu laserowego. Pistoleta, a tylko tak. To jeszcze mogę. Ach, to będzie znowu kosztowało w cholerę kasy pewnie, bo jest słaby mój bohater. Za każdym razem 20. Jest! Nie najgorzej. Dobra, i ta modyfikacja zwiększyła magazynek z 3 do 6, nie? Dobra. Natomiast podniosę tylko ten French Epstein Device i użyję to na pistolecie. I teraz mój pistolet laserowy jest drugiego poziomu, dzięki czemu zużywa He, tylko dwa. Dwie jednostki, bo to w sumie nie są naboje. Dwie jednostki prądu. Zamiast, znaczy prądu, elektryczności, czy tam energii. Zamiast trzech. Świetnie. A się robi zrobić. A teraz tutaj sobie można wejść. Uuu, ale dźwięki. Tu jest parę ciekawych gadżetów. Jest na przykład zbroja. To się nazywa właśnie Powered Armor. Prawie jak w Falloutie Power Armor. Czyli silna zbroja, która ma dużo większą obronę, tylko potrzeba, żeby działała, trzeba, żeby była cały czas naładowana. Szczerze mówiąc, nie chcę mi się tego brać. Bo nie. Chyba że wezmę. Nie, bo jeszcze potem zapomnę tego ładować albo coś. I tutaj mamy, co prawda popsuty, ale karabin elektromagnetyczny, tak jakby. Który jest bronią energetyczną. Bardzo, bardzo przydatną, ale nie biorę, bo po pierwsze jest zepsuty, po drugie i tak znajdę w przyszłości taki sam. Nie zepsuty. Poza tym na razie i tak nie mógłbym z tego korzystać, ponieważ żeby z tego korzystać, trzeba mieć umiejętność broni energetycznej na poziomie 6. Hello. Teraz się pobawimy w taki sposób. Na równi, że tak powiem. Laser kontra laser i kogo laser lepszy? Mój laser. Ha, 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 ha. Śmieszne. Natomiast jaja dostaną ze shotguna. Cybermoduły. Coraz więcej cybermodułów. Niedługo będę mógł sobie wyjść stąd. No co jest? No wyjdź stąd. Kurde. Aha. Nie byłem... Kurde, naprawdę nie mogę mówić. A tutaj mamy... Upsi, upsi, mamy pierwszy przedstawiciele takich pająków. Na szczęście to są bardzo małe. No nie mogę trafić za cholerę i to one skaczą. Kurde! Bo mnie zaraz... Gdzie jest drugi? Nie chcę być zatruty. Ja pierdzielę, nie mogę sobie trafić za cholerę. Ej, pająki! Okej. Gdzie jest drugi? Tu jest. Uwaga, bo będzie skakał. Nie. Co robią koty? Skakają? Kurde, no. O, spokojnie, spokojnie. Przedstawicielu insektów, no nie wierzę w to. Au, i co żeś narobił, ty głupi, teraz będę musiał się z shotgunem zabić.
To za pajac, przez niego muszę użyć kurczę odtrutki, no. No, w te małe to trudno trafić, w sumie nie powiem. Aczkolwiek, nie? Znaczy kluczem. Czy ja słyszę? Nie, udało mi się. Kolejny pająk. Wow, przyspieszył nieźle. Pająki nie są zbyt niebezpieczne, tam malutkie. Niestety dla siebie, ponieważ dla was to nie macie, znaczy nie macie. Nie ma znaczenia, bo wy tylko patrzycie.
Life grows within the womb of these walls, life that has never seen the surface of the earth.
Wow. To żeś się wygadała, koleżanko. Ze studiów, naprawdę. Teraz tak. Po pierwsze, najpierw zanim dokończę to, co mówiłem. Ciach, ostatni regulator, ostatnia toksyna.
At last. Readings indicate the elevator shaft is clear.
Właśnie.
Now get up to deck 4. I'll be waiting for you.
Jest! Nareszcie będzie można spotkać się z jakąś żywą osobą. No to tylko trup. O, zniknął. I co ja chciałem O. A to ci dopiero. Ktoś ma problemy. I chciałem powiedzieć, że jeden z najbardziej problematycznych przeciwników na początku. Coś fajne są te dźwięki, tutaj nie wiem dlaczego to jest takie cholernie mroczne. Tak w ogóle czy coś tu jest? Bo to wygląda, jakby coś tu mogło być. Szczerze mówiąc nie wiem, bo ja tutaj nie zaglądałem nawet. No, na pewno tam nie polecam spaść, natomiast nie wydaje mi się, żeby coś tutaj było. Na 80%. Chociaż... Oj! To jest drabina? Czy to jest sekret? Moment. Aaaa! Ugotowany. Zaraz, zaraz. Czy to jest sekret? Ej! Wiesz, że to jest możliwe. Kurde ty, marynarzu. A tutaj można przejść. Uwaga, teraz sobie nie przejdziesz. Przejdziesz? Ej. Zrobimy mały rekonesans. Czy coś tutaj jest?
Patrzcie, to jest drabina. Czyli to można się... Czyli to jest jakby miejsce, w które da się oficjalnie dostać. Tu jeszcze mnie nie było. Przynajmniej nie w tym zagrajmy. Oho! No bo sekret odkryłem. Cybermoduły. Naprawianie. Nie wiem, co to było. Jakiś magazynek, szampan, którego nie chcę i pójdzie się kochać z gorącą wodą. Dobra, tylko teraz czy ja stąd wyjdę? Wyjdę. Haha, fajnie. Takie sekrety odkrywać. Tutaj sekrety są nieraz dosyć konkretnie ukryte. Nie, ja naprawdę nie mogę dzisiaj mówić. Muszę się napić. Więcej tej kawy. Okej, dobra. I to by oznaczało, tak jak mówię, Polito, Polito, o. Tara. Okej. Czy ja nie mam cybermodułów? 50. O, 50? No, 50. I nic tutaj już na tym poziomie nie do zrobienia, ale fajnie. Ale mogę jeszcze na do widzenia pozabijać coś, na przykład tego pana. O. To mogło być głupie. Ale zabite. Zabity. Szkoda, że nie ma poziomu, tfu, punktu doświadczenia za to wszystko. No nic. Haha, na Operations to jest czwarty poziom i tutaj jest Polito. Polito gdzieś tutaj będzie.
This is Xerxes.
No bo tu jest napis Xerxes.
Please report any unauthorized database interactions to your direct superior. Remember, a smooth operation is everybody's responsibility.
Aha, nie mogę się... The coś tam jest responsibility coś tam. O, jeszcze zapomniałem o logach, kurde blade zaraz. Czy na poprzednim poziomie były jakieś logi do odsłuchania jeszcze? No jasne, żeby... Sorry.
I believe the plans the many have for me are greater than I even imagined. The change is upon me, but the path is more glorious than we imagined.
Ech. Ach. Znaczy, w sensie kolejny...
It does not stop at a mere single mutation.
Wow.
The form I've been promised is more beautiful than you They tell me I will float through the air and strike at the foes of our biomass with my mind, with our mind.
Jak mówi, zarobiście.
My cup runneth over.
O, wow. Diego się skończył, tak? Z takim głosem to na pewno już nie jest człowiekiem. Miller, a ty? A to jest babcia.
I know what Miller's up to.
Nie.
This morning I saw Erin Bloom.
To Losser mówi o Millerze.
She was tending to some kind of eggs. And she had been changed in the most horrible, unnatural fashion. I can only think the worst for the rest of my staff. That son of a bitch. That son of a bitch. He won't get away with this.
No chyba pewnie babcia już nie żyje, a Miller coś tam robi dziwnego.
Glory to the many.
I am a voice in their choir.
Okej, czyli już wiadomo, kto jest, że tak powiem, zły, a kto jest gorszy. Nie no, Korenczkin, Miller i Diego i Turnbull. To są zamienieni, tak? W nie wiadomo co. I cały czas mówią o many, czyli o jakimś tworze. Dobra, jeszcze z tego pokładu mam już dwa logi. Malik.
I have a secret from the many.
Jeszcze jeden, kurde, zdrajca.
Created overrides from my little
Experiments in reprogramming the sim units
and entrusted them to the care of three special friends. I've dressed them and instructed them to
in red stay away from strangers. A smart hacker always
has a back door.
A ty, Yount?
Simulation Unit 4 just went offline again.
Wow, nareszcie jakiś normalny człowiek.
It took the six of us 12 hours to get it back online the last time.
O.
I hacked into the data log file, and the last user online, Malik.
O kurde, sorry. No, dobra, nieważne. Ale tutaj sobie zaraz przeczytam tego loga, czy nie? Przeczytam tego cholera. Znaczy, przy do końca to... Nieważne, dobra. Czas zrobić przerwę, bo akurat przerwa. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku.